Siema widzowie. Od paru miesięcy to jest chyba pierwszy odcinek z Robloxa, bo jeszcze wcześniej były. I ogólnie przepraszam was za to, że długo nie nagrywałem, ale to szczerze mi się nie chciało, bo szkoła mamy do piętnastej czasami. Jeszcze tyle zadań nam pani z matmy zadaje. Więc wiecie, jak to jest. Jeżeli chodzicie do czwartej klasy, to wiecie. Ogólnie w dzisiejszym odcinku z Robloxa będziemy sobie otwierać w Pet Simulator X jajka. Nie wiem, ile to będzie i jeszcze potem za siedem milionów kupimy krainę. Więc zaczynamy. Widzowie, co to? O kurde, początek i już jest fajnie. Dobra, ale to są tylko jakieś e, epiki, czy mi się wydaje? Dobra, nie wiem, widzowie. Kolejny epicz, epicki. Dobra, teraz idziemy kupić tą krainę, bo może zabraknąć. Zobaczmy, jak nam pety dropły. O kurde. Jakie to są dobre pety, widzowie. Przynajmniej dla mnie to są dobre pety. Po co ja chodzę? Ja mam do siebie takie jedno pytanie. Po co ja chodzę? Czemu jestem? Dobra. Ogólnie to, jeżeli słabo mnie słychać, to sorry. Może w kolejnym odcinku będzie lepiej, w sensie... No nie... Mam mikrofon jakiś tam, ale to w słuchawkach, więc... Nie wiem, może to jakoś pójdzie. Następny odcinek będzie też z Robloxa i pojawi się za niedługo. Dobra, kupiliśmy tą krainę. Czy nam starczy? Już nam nie starczy. Nie. To się nie dzieje. Dobra, widzowie. Jeszcze kupimy jedną skrzynkę. Ja lubię cięcie i się widzimy przy skrzynce już. Okej, jesteśmy już y, przy skrzynkach. I myślę, że kupimy sobie z pięć skrzynek za milion.
I kurde, nie wiem co jeszcze. Ja Lucky Boosta nie odpaliłem. Dobra, trudno. I tego chyba nie mam. Widzowie, dobra. Na co nas stać? Stać nas na to. Dobra, widzowie. Lucky Boost odpalamy. Epicki. Ej, zarąbiście, widzowie. O, kolejny epicki, widzowie. Nie no, zarąbiście, na serio. Kolejny epicki. Dobra, w sumie to są chyba tylko epickie. Ale i tak fajnie. Bo zawsze to można złączyć. Mam pięć procent. Zrobię shorta najwyżej. Z tego, jak łączę karty, więc widzowie, będzie short, jak łączę karty, tak? Które mi się trafiły w tym odcinku. Ostatni pecio. I to będzie legenda? Nie. W sumie to jest legenda, czy tylko jest... Jest legenda. Myślałem, że to jest tylko ten mityk. Do, do następnego odcinka i no, widzimy się w następnym odcinku po prostu. Do następnego i pa.